O, cześć! Jak masz ochotę, to obejrzyj poprzedni odcinek, co ty na to? <gasps> Albo nie, wiesz co, obejrzyj najpierw ten, a potem obejrzyj następny. Dobra, na razie, cześć, ja ci nie przeszkadzam, miłego oglądania. Hej, cześć, witam was z tej strony Neskota, a to jest Spooky's House e, of...
Jump scares.
A nie, End. Tak, to jest gra z dwa tysiące czwartego roku, która wygląda zacnie. Naprawdę zacnie, jakby nie patrzeć. Dobra, z- pogramy sobie, zobaczymy, jak to wygląda. Skoro to są jumpscary, jump wyskakujące strachy, to zobaczymy, jak one wyskakują i jakie są straszne. W samym chodzimy, mouse'em się obracamy, a E, żeby aktywować różne rzeczy. Zobaczymy, jak to wygląda. Hello, I'm Spooky, where are... Oh, you are here, okay. Hello, baby. O, jaka zacna pani. A to jest mój dom.
And this is my home.
Ej, czy możesz się bawić albo coś?
Make it through a thousand rooms.
E, tysiąc roomów, e, czyli dziesięć pokoi, czy możesz znaleźć, e, co jest na końcu? What? Czekaj, ci, wolniej!
Anyway, just go.
Okej, okej, ale jaki słodki głosik miałam. Ładna grafika. Okej, tu iść nie mogę. O, mogę biegać i mogę ten. I mam taki, taki zielony na górze, żeby pokazywało mi, co to jest. Czy, czy dobrze biegam. Znaczy nie, czy dobrze biegam, tylko ile mi zostało biegania jeszcze. Mogę to? Nie mogę. Wygląda jak Minecraft troszeczkę, nawet szczerze mówiąc, ale ty, zacna grafika, naprawdę grafika jest według mnie genialna. Naprawdę ładna. Uwierzcie mi, cholera, naprawdę ładna grafika. Mi się podoba. Mogę podgłośnić jeszcze trochę? E, nie mogę. Dobra, czyli ciśniemy dalej. Room numer dwa. Pięknie, dobra, w sumie nie takie trudne, jakby nie patrzeć. E, banalnie proste. Mają być jumpscary, gdzie ja, ja się, ja chcę jumpscare, dawaj, dawajcie mi jumpscare. Jeszcze mam trzeci, dobra, ciekawe, komu byś chciał robić tysiąc cholery jasna pokoi. Tu jest tysiąc pokoi, kapujecie, musimy przejść przez wszystkie tysiąc pokoi. Mamy czwarty, a póki co jeszcze nic nas nie wystraszyło. Nie wiem, czy tutaj w ogóle będą jakieś jumpscary naprawdę, czy nie będzie. O, robi się ciemno, okej, czyli jednak już coś się... O, stół. Ale grafika jest naprawdę... Ej, cholera, grafika mi się cholernie podoba. Naprawdę. W takie gry mógłbym grać bez przerwy. Cholera jasna, dobra grafika. Więzienie. Jesteśmy w jakimś więzieniu. W zamku ogólnie jesteśmy, tak, bo to jest zamek. Tak widzieliście na samym początku. To jest zamek i zamek Spooky. Tak, to jest, dlatego nazywa się Spooky, Spooky House. Sp sp powinno być Castle, szczerze mówiąc, ale no nie jest, no, no to więc, no więc trudno. Tak, mamy room osiem, room dziewięć teraz będzie, okej. Szybko się stamina ładuje, więc to jest, to jest akurat, to jest akurat plus. Już się zacząłem pocić, już coś czuję, już moje pachy czują, że coś za chwilę się stanie. Oj tak, o, poczekajcie. O! Mogę się wrócić? Nie mogę, dobra. Czyli tam musiałem po prostu wybrać room, który, którym przegram albo wygram, ewentualnie. Raczej wygram. Się nie zapowiada, żebym przegrał. O, dywan! Latający dywan! Leć, Aladynie! Dobra.
Pierwsze dźwięki mamy za sobą, ale jeszcze nie pierwszy strach. O dziwo. Jakby co, to linka do tej gry macie w opisie, nie ma żadnego problemu, ja mogę wam dać, nie ma problemu, naprawdę. Room numer piętnaście, dobrze, dobrze, czemu nie? Tak też można. Room numer szesnaście. Zostało tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, nie, osiemdziesiąt trzy. Tak, już teraz osiemdziesiąt trzy. osiemdziesiąt dwa. O yeah, dwie pary drzwi. Znaczy, no dwie pary, no tak, w sumie raz. Ene due Afryka, mama bije tadzika. Tadzik krzyczy, mamo, bo mi w końcu zła mieszkać. Dobra, lecimy tutaj. Epa! Znowu fioletowy. Ja nie lubię fioletowego, albo może to różowy. Ej, to bardziej na różowy wygląda, wiecie? Ale już, już klimat, już klimat jest taki troszeczkę. Tu raczej nic nie będzie, więc są znowu dwie. E, wtedy wybraliśmy tamte, wybierzmy teraz te. To jest ręka z... Nie wiem w sumie z czym, ale ręka. To była ręka, zdecydowanie. Widzieliście też rękę, prawda? Widzieliście rękę, czy tylko ja widziałem rękę? Bardziej przerażają mnie te skrzypie tych, tych drzwi tak naprawdę. O! Tu mamy rana! Nie, to jest chmura, chmura, z której pada deszcz i... Znaczy ogólnie pada deszcz, a no właśnie. Dobrze, to nie jest kupa pod chmurką, nie wiem, czy pamiętacie ten obraz. To jest dym. Tak, to taki dym też widziałem na przykład w szkole. Na zdjęciu. O, kartka. At first the, this place seems secured, but... Na początku wydaje się to miejsce takie słodziutkie, ale e, byłem tutaj dni, przez dni, długie dni. Czułem się dziwacznie i dziwne uczucie, że coś na mnie patrzyło miałem. To jest romantyczne, to nie jest romantyczne ani troszeczkę. No dobrze, wiemy o tym, że to nie jest romantyczne. Dowiedzieliśmy się z tego listu. Znaczy w sumie nie, to ja już wcześniej wiedziałem, że to nie jest romantyczne. Ja poczułem to w pierwszym, aż dostałem es em es a. Albo nie wiem, co to było w sumie. Coś mi zabrykało. Może, może ktoś komentował jakiś wpis na Facebooku albo coś. O! Tak, to było właśnie to. Mhm. I znowu! Ludzie mnie kochają. Okej, zostało tylko dziewięćset siedemdziesiąt dwa, trzy, osiem roomów. Dobrze jest, dobrze nam idzie. Póki co jeszcze nic się nie wydarzyło, oprócz listu, tak naprawdę. I to było coś ciekawego, naprawdę. Ulala, mamy trzy... Dawaj tutaj. Tutaj chyba raczej nie trzeba grać strategicznie, bo to by nie miało zwyczajnie sensu. Już, już, już ja wiem, że tutaj za chwilę coś się stanie, bo, bo czuję to całym sobą. A dajmy te drzwi, po prostu na wprost idźmy. Czemu nie? trzydziesty siódmy. trzydziesty dziewiąty. czterdziesty! To... Jezu, przypomina mi to trochę ten, jak to się nazywa? Eee, eee, Takie... Kon, o, containment, con, containment Bridge, czy jakoś tak to się nazywa. Mogę się wrócić? Nie, nie mogę się wrócić. O, mogę przejść obok tego, okej, spoko. Okej. Już powiedzmy pierwszy strach mamy za sobą. Wiecie, gra z czasem robi się o wiele straszniejsza, przecież tak było napisane w liście. Że na początku to miejsce wydaje się takie słodziutkie, takie ojeju, ale nie. Po jakimś czasie psuje się klimat, psuje, psuje, Aaaa! Psuje się ta słodkość, dzięki za kartkę. Nie, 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 poczekaj. Wiem, że coś za mną idzie, e, czuję... E, tego słowa prancing, tego nie rozumiem, ale dobra, że, że chyba jestem ciągle w tym samym pokoju, ciągle i ciągle. Albo coś w takim stylu, że ciągle idę tą samą drogą. E, że te coś tam... E... Aha, że te noty, no, notatki mówią, że, że już trochę przeszłam e, drogi. E, mam nadzieję, że nie wyczerpie mi się atrament. E, jestem spragniona. Tak, ona spragniona jest czegoś fajnego. Na pewno nie tego, co sobie myślicie, że jest spragniona, prawda? Logiczne. Na... Aaaa! Jezu, w prostej drodze myślałem, że mi nic nie wyskoczy. Z dupy to się tutaj pojawiło, jak tu nie ma drogi. Znaczy, tego czegoś tam, wiecie, tutaj nie ma tego... Dobra, jest dziura w ścianie, ale bez przesady. Tu już czterdziesty szósty. Dobrze jest. Dobrze, na... O, tutaj już byłem, na pewno tutaj byłem. Tu byłem na sto procent. Mogę wam, mogę wam, mogę wam przysiąść, że tutaj byłem. Że tam, w sensie, w tamtym pokoju, no. czterdziesty dziewiąty. Okej, pusto. O! Aha, że tutaj znalazła coś do picia, ale, ale to nie było zbytnio dobre. O, tutaj też coś znalazłem. O, games! O, super! Dobre, podoba mi się. pięćdziesiąty room i mamy save'a. E, że wypiła tutaj coś, to nie było zbytnio romantyczne. Nie wiem, co ona ma z tym romantycznością, szczerze mówiąc. E. O, no proszę, bardzo ładnie. Gdzie będę mógł wyjść? Albo z tej strony, albo z tej strony. Obstawiam, że to. A jak wiedziałem. To nie ja idę, to nie ja. O, dobra, jest pięćdziesiąty pierwszy, dobra. Ale mamy save'a, ludzie, mamy save'a, jest dobrze. Mogę tutaj kucnąć? Nie mogę. Nic zrobić nie mogę.
Okej, dobra. Jest okej, jest git, jest git, jest git, ludzie, jest, jest okej, jest spoko, jakoś tam to leci, tak? Jest dobrze. pięćdziesiąty czwarty jeszcze... Aaaa! Jezu! Dobra, to były małe kościotrupy, ale jakie słodziutkie, ty patrzcie. Ty, no takiego kościotrupa to ja bym chciał, szczerze mówiąc, wiecie, takiego dać na koszulkę, co nie jest taką, z taką mordą na przykład, nie wiem, Megi na przykład. O Jezu, każdy by się jej bał. Dosłownie. Ja bym się bał, ja bym się bał podejść do takiego, takiego człowieka z taką koszulką, przecież jak, to, to musi być straszne. Wolę iść tą stroną, bo po tej stronie wszystko wyskakuje. Nie wiem, czy zauważyliście. Co, tylko jeden tutaj jest? Obraz? Tylko jeden obraz w takim dużym pokoju? Tu też? Tu też nic nie było prawie, że? Mogę, nie mo- ja ciągle chcę kucnąć, nie wiem dlaczego. Dobra, nowy efekt, przyszedł nowy efekt. Plama niepokoju, która mnie spowalnia, okej, czyli teraz gra zapoznaje mnie... O, jest coś. Eee... E... Okej, coś tam jest. O, fuck! Teraz mnie coś goni! Teraz mnie coś goni, teraz widziałem. Okej, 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 okej. Aaaa! Fuck! Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj nie warto na to używać shifta, bo i tak, tak idziemy taką samą prędkością, więc to nie ma, nie ma znaczenia tak naprawdę. Dawaj, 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 uciekniemy, uciekliśmy mu chyba, prawda? Miejmy nadzieję, że tak. Że on nie może, nie mo-, miałem, miałem nadzieję, że on nie może przejść przez drzwi. Bo jak może, to jest po nas, zwyczajnie jest po nas. siedemdziesiąt pokoi, dobra jest, dobra jest, dobra jest, dobra jest. A! O, fuck! Ty, on mnie chrapnął mnie normalnie. Jeszcze mucha mi tu jakaś lata. A może on się po prostu za mną pojawia? Nie, nie, nie pojawia się za mną. To nie wiem, jak on mnie wtedy tamten tegował. Nie mam pojęcia. Chyba mu uciekliśmy. Jest kartka, dobra. A, e, bo, e, bo. Znalazłem tutaj coś fajnego i nieromantycznego, fajnego. O, czerwone wino znalazła. Nie mam pojęcia, jaka to marka, ale... E, i nie ma, nie ma żadnej tego. Nie ma żadnej naklejki albo czegoś. Aha, że smakuje metalicznie. Tak smakuje te, te wino czerwone. Ulala. Okej, tutaj nie mogę. I nie mogę tym samym spaść na dół. To jest ciekawe.
To mi przypomina za... Teraz mi przypomina to Cry of Fear na koopie. Nie wiem, czy też macie takie uczucie. A tam też było trzeba iść po takim jakby mostku. O, tam coś było. Świeca tam była. Z chęcią bym się szczerze mówiąc wrócił, wiecie, ale nie wiem, czy nie przypadkiem to gówno nie goni. Chcę zobaczyć, co, co mi, mi to da przypadkiem może. Nie, dobra, to mi nic nie da, mogłem się nie wracać po prostu zwyczajnie. Teraz wiem, że te rzeczy tylko i wyłącznie, które, które się świecą, tak jak tamten na przykład grób powiedzmy, albo coś to było, nie wiem. Statuetka może, o, to takie, takie coś mi to, to coś daje. Tak. Tu nic nie ma. Tu też chyba nic nie ma. Tam, znaczy, tam, tam widać światło, ale... Nie, jakoś nie spodziewam się tam szczerze mówiąc drzwi. To jest chyba nieskończenie długi korytarz, tak mi się wydaje, wiecie? Raczej te, tędy chyba raczej nigdzie nie dojdę. Chociaż może to jest podchwytliwe. Chodzi właśnie o to, żeby biec i się poddać w połowie, na przykład i się wrócić, ale nie jestem pewien, wiecie? Nie jestem pewien, bo jednak to światło ani się nie powiększa, ani nic, ono po prostu jest sobie i tyle. Więc może jednak powinienem się wrócić, nie wiem. Chyba jednak tak, wiecie? Chyba jednak powinienem się wrócić, zdecydowanie. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to światło robi się naprawdę większe, czy nie. Znaczy tak wygląda, jakby robiło się większe. Chyba jednak robi się większe, wiecie? Widzę, widzę tam tą świeczkę. Dobra, to był chyba zły pomysł, żeby tutaj biec, tak szczerze mówiąc, wiecie? To był bardzo zły pomysł, żeby tutaj biec. Game over. Moja dusza zabłądziła w labiryncie. Okej, rozumiem. Czyli jeżeli jest długi korytarz, to nie warto tam biec, bo to zwyczajnie nie ma sensu. Rozumiem. Okej. E, o, save, yeah, to będzie to... Nie, Neskot napiszę. Oh yeah! One more time. Dobra, zobaczymy to jeszcze raz, ale w następnym odcinku. Tym razem się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że to wam się spodoba. Cześć, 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 cześć. Psz.